Dzień dobry Państwu. Nazywam się Zygmunt Kłodnicki. Jestem etnografem, etnologiem, po trosze orientalistą. Studiowałem we Wrocławiu. Tam też lata całe pracowałem jako etnolog, zarówno na uniwersytecie, jak i w Polskiej Akademii Nauk. A potem, to było ćwierć wieku temu, przeprowadziłem się do Cieszyna, gdzie powstała etnologia też. Po tym wstępie chciałem powiedzieć, bo mamy mówić o bibliotece, o, o korzystaniu ze zbiorów. Taka okazja, więc gdy przeleciałem myślą te dziesiątki lat, to stwierdziłem, i to było trochę zdumiewające także i dla mnie, że, że w tamtych czasach, przed sześćdziesięciu laty, etnologowie, studenci etnologii także, spędzali wiele czasu w bibliotekach. Bo, bo na zajęciach, jak na zajęciach, jak wszyscy, jak i obecnie chyba, ale w bibliotekach. Pamiętam te podstawowe prace, które, z których wszyscy korzystaliśmy, rozlatywały się w rękach, bo tak często je czytaliśmy. No i może tak intensywnie. Mijał czas i proszę sobie wyobrazić, przekształcaliśmy się w etnologię i biblioteki zaczęły zwolna pustoszeć. I gdy się pojawiła i upowszechniła antropologia kulturowa, to w bibliotekach nie spotykałem już prawie w ogóle studentów. Tym bardziej, że to się zbiegło w czasie z tym, że większość publikacji, a ostatnio chyba prawie wszystkie, są dostępne online, więc w związku z tym nie ma co zajmować miejsca w bibliotece, można po prostu korzystać z osiągnięć innych, czytając je właśnie w komputerze. Puenta moja własna, więc antropologiem kulturowym już nie zostanę i w związku z tym zarówno biblioteki, jak i archiwa, w tej chwili znajdujemy się w archiwum Polskiego Atlasu Etnograficznego w Cieszynie, kierowanego przez panią profesor Agnieszkę Pieńczak. Więc Jako ten jeden z być może ostatnich etnologów, no bo moi następcy to już są antropologami kulturowymi, korzystam z materiałów zgromadzonych czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt lat temu, które ciągle przynoszą, pozwalają odkrywać w drodze analiz te podkłady kultury tradycyjnej. Proszę Państwa, długo by mówić, bo, bo tak właściwie to jest to cząstka czy znacząca część mego życi-, życiorysu naukowego. Natomiast skąd akurat, skąd akurat ten temat? Bowiem jest taka fajna ogromnie okazja i nawet mam przygotowany specjalnie króciuteńki, króciuteńki tekst dla moich miłych e, słuchaczy e, i widzów, mianowicie najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej. Czytał Zygmunt Kłodnicki, członek oddziału Polskiego Towarzystwa Ludoznawczego w Cieszynie. Natomiast tą miłą osobą, która zechciała to uwiecznić i przekazać Państwu, jest moja była studentka, magistrantka, doktorantka, obecnie już profesor Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie, właściwie w Katowicach, pani Agnieszka Pieńczak, za co najuprzejmiej dziękuję.